Siemano ziomeczki, dzisiaj znowu zagramy w Last Day on Earth Survival. To jest trzeci odcinek naszej serii, w której niszczymy bunkier Alfa. I dzisiaj zabijamy The Big One'a. Wezmę Akacza ze sobą. I clearujemy trzecie piętro w bunkrze Alfa na hardmodzie. Jeżeli nie widziałeś poprzednich odcinków, to sobie je zobacz. <laughs> Jeden trwał dość długo, ale to drugie, trzecie piętro na normalnym modzie, że tak powiem. Otworzyliśmy tam wszystkie skrzynie i normalnie drop z czerwonej był bardzo, bardzo dobry. A teraz jesteśmy tutaj i po kolei. Mieliśmy 17 crowbarów, razem 19, a teraz mam 4, więc czuć tę różnicę trochę. O. Kurde. Próbuję wbić drugi level. Tego specjalisty. By dostać tego Cold Pythona. Cold Python. Dobra. Wziąłem minigana na tego właśnie The Blind One'a. Mamy jeden. Mamy drugi. Dobra, dwa talizmany z trzech zombiaków jest dobrze. Jedzenie. Ale wypijemy.
No jest Exploder właśnie, a z tej perspektywy go tak nie widzę dobrze, to... Dobra, rozstrzelany, nic nie wyleciało. Tego tutaj też rozstrzelam. Podrapię się po głowie. Dobra. Fajnie, że nic nie wyleciało. Szkoda, że nie możemy stąd tamtych zastrzelić. No nic. Kompletnie. O, no to esik, fajnie. Fajnie, fajnie. Dobra. Leczymy się. I kończymy, jak zrobię flopiego. Broni, tak wiecie, nie chcę też tak mega mocno tracić. Prawda. O, kolejny notesik, nice. O, pójdziemy jeszcze tam. Pokażę wam sztuczkę.
Co? Pomyliłem się. Zobaczcie. Ojej. Dobra. Czerwony ticket, fajnie. Czerwony ticket to w ogóle jest fajny. Dobra. Teraz zrobię sobie rola. Wezmę miniguna do EQ i tą memeczkę. Dobra. Dobra, zabijemy go szybko. Najpierw idziecie, pamiętajcie, do góry. Patrzcie. Widzicie to? Jaki damage? Nie dajecie mu się leczyć, idziecie na dół. Nice. Dobra, teraz robimy tak.
I tak oto leży. <laughs> Kurde, potężna sprawa z tym minigunem. Znaczy, z minigunem. Ciekawe, czy da się zrolować. O, za ciężkie. Minigun to jest w ogóle broń. Nawet snikować się nie da. A widzicie? Dobra. Rozwalę to chyba crowbarem. Dobra. Dobra. Gun oil. Notesik i odznaka. Prawda, mogło być lepiej. Ale pamiętajcie, że mogło być też gorzej. Dobra. Odej to spokój. Panie, co pan? O, już myślałem, że mnie walnie jeszcze. Dobra. Pamiętam, co chciałem jeszcze zrobić. Patrzcie, jak biegnie. A wy mówicie, że szybko biegacie. <laughs> Wy mówicie, że macie piątki z WF-u. To co ten Frenzy Zen miał z WF-u? A, nie biorę.
Fajnie. No tesik kolejny. Clever. Po angielsku clever to chyba coś w stylu mądry znaczyło. Dobra. Jeszcze z pięściaka ich chciał dojechać. Czekajcie, czy jest tam jakaś skrzynia? Nie chce mi się iść. Dobra. Słuchajcie. Idziemy. Przetestujemy tą brońkę. Dużo tych ticketów w sumie dostałem. Fajnie. Nie chcę też, wiecie, tych apteczek tak dużo używać. Ja to wolę sobie walltricka porobić. A za to, że praktycznie crowbarów nie mam, to nie zrobię. <laughs> Dobra. Let's go. Masz. Masz. 1, 2. Mamy to. Take. Kolejny to floppy. Dobra. Ile to bije? 25. Ma 1,4 prędkości ataku. Wydaje się słabe. Ale tu głośno strzela. Dla porównania wezmę tego uziczka i do drugiej ręki wezmę Akara. Patrzcie. Obie są głośne. Kurde. Dobra. Brak broni. Nie, szczerze mówiąc to już i tak bym tego chyba dalej nie robił, bo szkoda mi w ogóle, wiecie, marnować tego wszystkiego. Robimy tak, tu weźmy to, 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 to oczywiście. Tych szpulek to nie biorę chyba. To, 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 to.
Jeszcze zrobię tak. I tak. Jeszcze coś tam później wezmę. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za uwagę. I mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Był trochę krótki w porównaniu do pierwszego. Drugi też najkrótszy nie był. Trochę żeśmy postracali troszkę broni. Ale wiecie, dla większego dobra. Którym jest Colt Python. O, Colt Python lepszy od shotguna. Mhm. I później przyleciał smok. I dalej nieważne. Odłożę chyba wszystko. 11 czerwonych pakietów. I patrzcie. Równe 30 zrobiłem, bo miałem 28. Zabiłem dwóch. Otworzyłem czerwoną i teraz też mam 28. Widzicie, jak się zwróciło? Potężnie. Naprawdę, no. Mega dużo nadostawałem. Wezmę ten armor od biedy. To może też. Tą farbkę już też wezmę. I tkaniny nie biorę, bo ja jej mam tak dużo w domu, że szkoda gadać. Myk, myk. Już wezmę te szpulki. Jednego staka tej tkaniny wezmę. Dobra. Słuchajcie, to by było na tyle z tej trzyodcinkowej serii, może nawet cztero. Chyba cztero właśnie. Czekajcie. Tak, cztero, bo jeden ten pierwszy odcinek był tak długi, że się podzielił na jeszcze jeden. <laughs> Uwierzcie mi, ten odcinek nie należał do krótszych. Dobra, słuchajcie. Bez zbędnego przedłużania ja się z wami żegnam i siemanko.